Cześć! Przedstawię Wam teraz miejsce, w którym prowadzę warsztaty, czyli miejsce o nazwie Casa Esmeralda. Casa Esmeralda to miejsce pogrążone w lesie, na skarpie wiślanej nieopodal Czerwińska nad Wisłą, które ma swoje własne miejsce mocy. Centralnym miejscem, jeśli chodzi o nasze warsztaty, jest oto ta piękna jurta w niezwykłym kolorze, w której dzieje się większość aktywności. Jurta ta ma wyjątkową energię. Energię, która wspiera procesy. Wiele osób, które tutaj przyjeżdża, mówi, że procesy dzieją się niejako same, nie wymagają pracy. Jest w tym trochę racji. Rzeczywiście, kiedy patrzę i porównuję kursy prowadzone na przykład w Warszawie i te tutaj, to jednak procesy są głębsze i ludzie mają więcej satysfakcji z pracy w tym miejscu. Sercem każdej jurty jest jej centrum. Mongołowie wierzą, że tutaj właśnie znajduje się portal łączący różne wymiary i światy. Tutaj w naszej jurcie mamy też podgląd na świat. Słoneczny dzień, tutaj zagląda nam słońce, ale nie martwcie się, w te upalne dni mamy też tutaj klimatyzację, jeśli jest ona potrzebna. W tej chwili jurta jest przygotowywana do warsztatów, więc jeszcze wokół tutaj nie mamy poduszek. Zawsze w niej siadamy w kręgu. Dodatkowych smaczków w tej jurcie dodaje oświetlenie, które wygląda tutaj naprawdę magicznie wieczorami oraz różnego rodzaju takie artefakty, które w różny sposób rzeczywiście nawiązują do szamanizmu. Mamy tutaj takiego uroczego wilczka, ale też takie bardziej już, bym powiedział, znaczące gadżety, jak na przykład ta maska. Zawsze zapominam, czyja urocza stópka tutaj jest z nami. Tak, to jest mój ulubiony gadżet. Ja takich nie używam, ale w wielu kulturach i tradycjach tego typu narzędzia szamańskie są bardzo często wykorzystywane. Jeśli wyjdziemy z jurty, to przed nami pojawia się, słuchajcie, miejsce na święty ogień, który bardzo często wykorzystujemy do rytuału. Tutaj właśnie w tym miejscu często przeprowadzamy ceremonie, takie, które są na zewnątrz. No ale nie samą duchowością człowiek żyje, trzeba gdzieś spać, trzeba gdzieś jeść, no i tutaj też są wspaniałe miejsca. Tutaj mamy przestrzeń, która się nazywa loft, piękna przestrzeń dla 4-5 osób, przestrzeń wspólna, którą zdobią między innymi piękne sitary. Oto przestrzeń loftowa, ona też robi wrażenie. Też ma, słuchajcie, takie wyjątkowe różne niesamowitości, które Monika, właścicielka tej przestrzeni, tutaj sprowadza. Zobaczcie, tutaj mamy coś takiego. Niesamowita, niesamowita rzecz. Mamy też dla wielu takie ulubione łoże tutaj w tej przestrzeni. To jest łoże pod sitarem. Prawdziwym, autentycznym, nie żadne, słuchajcie, jakieś udawane rzeczy. Więc tutaj taka magia.
Taka magia, więc jest tutaj w lofcie bardzo, bardzo, bardzo magicznie. Jest tutaj klimat trochę takiej Ameryki Południowej. Niesamowicie duża przestrzeń, bardzo wysoka i tutaj jest jedno z miejsc, w których śpi. No ale często też mówię o tym, że Casa Esmeralda ma też niesamowite widoki i czas, słuchajcie, to udowodnić. Zaprowadzę was na taras, z którego widać bardzo rozległe tereny, a przede wszystkim Wisłę. Oto taras nad Wisłą, na których można tutaj spędzać czas. Jest też bardzo magicznie, no ale widok też jest niesamowity. Tutaj Wam przybliżę prosto na Wisłę, na piękne plaże wiślane. Dzisiaj akurat tutaj mało fotogenicznie, bo dzisiaj mam taki burzowy dzień, akurat nie ma słoneczka, ale uwierzcie mi, widok jest piękny, no i też te drzewa, które są wokół nas. No i jeszcze raz loft z boku. A tu z widokiem na Wisłę jadalnia, w której spożywamy posiłki. A teraz przemieszczamy się, słuchajcie, do góry. Pokażę Wam jeden z pokoi, takich dwójek, które są tutaj w tak zwanym głównym domu. Tadam, tak wygląda właśnie dwójka w Casa Paloma. Mamy duże przestrzenie, wygodne łóżka, no i oczywiście jak to Casa Paloma i szamańskie warsztaty, to też mamy trochę takich klimatów, które szczególnie tradycja Ameryki Południowej zahaczają. No a tutaj jak się wyjdzie z tej dwójki, to się ma jeszcze lepszy widok niż na tym tarasie. Taras mamy tam właśnie na dole, a tutaj sobie spoglądamy na Wisłę i tutaj ten widok jest jeszcze mniej ograniczony i jeszcze piękniejszy. I jeszcze raz widok, który prowadzi nas do jurty, w której odbywają się zajęcia. Miejsce, w którym, no serce właściwie Casa Esmeraldy, miejsce, w którym dzieje się najwięcej tej naszej warsztatowych akcji, warsztatowych aktywacji, tego, po co przyjeżdżamy. Mamy jeszcze trzecie miejsce, w którym śpimy. Jest to miejsce trochę oddalone od tutaj budynków głównych. Schodzi się po skarpie i schodzi się wyjątkową ścieżką. Ścieżką oświetloną i prowadzącą wzdłuż skarpy. Zaraz Wam pokażę to magiczne zejście. Kolejne miejsce do spania, kolejny domek znajduje się już u podnóża skarpy i tutaj idziemy taką oświetloną pięknie girlandami ścieżką w dół, aby się do niego dostać. A na dole ścieżki naszym oczom wyłania się Casa Paloma, czyli kolejne miejsce, w którym możemy tutaj spać. Casa Paloma jest, słuchajcie, absolutnie magiczna z różnych względów. Ma tutaj taki na naszych grupach warsztatowych przezwisko męski domek. Pewnie dlatego, że jest oddalona od tych takich głównych tutaj nurtów, szlaków i dlatego ze względu najczęściej mieszkają tutaj mężczyźni. Casa Paloma też jest ultramagiczna. To są widoki tutaj z ganku, który ma różne takie naprawdę fajne Elementy wystroju. Jest naprawdę pięknie, klimatycznie. Jak ktoś się chce cieszyć widokiem, to może sobie tutaj usiąść przed wejściem. Albo przy stoliczku na leżaczkach. Jak już się naprawdę zmęczymy, to w Casa Paloma czeka na nas na przykład takie łoże, na którym trudno się, słuchajcie, nie zrelaksować. A jeśli chodzi o ciepłotę, to dbają o nas kaloryfery, ale też jeśli ktoś lubi ogień, to na przykład taki wyjątkowy tutaj niesamowity piec. A wystrój, no wystrój tak jak w innych domach, tutaj w Casa również magiczny, wystarczy popatrzeć. Mnóstwo koloru i pozytywnej energii. Tak więc warsztaty prowadzone w Casa Esmeralda to nie tylko ciężka praca, to nie tylko praca z rozwojem sobą samym, ale też wspaniałe okoliczności przyrody, świetne miejsce do spania i doskonała kuchnia, o którą dba tutaj właścicielka Monika. Pozdrowienia.